Cześć kochani, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj moja propozycja kompozycji na pomnik, taka wiosenno-świąteczna, może stać całą wiosnę aż do lata. Propozycja naprawdę nieskomplikowana. Myślę, że wykonanie jej, nie myślę, w zasadzie wiem, że wykonanie jej nie przysporzy nikomu żadnych trudności, bo w zasadzie polega tylko na włożenie kwiatów do... Ja tutaj sobie akurat przygotowałam taką korową. O! Pojawił się mój kot. Nie jest on grzecznym kotem, więc mam nadzieję, że mnie tu nie ugryzie ani nie podrapie. No ale jak już przyszedł, to spragniony widocznie pieszczot. No i wracając do kompozycji, akurat urzekły mnie po prostu ostatnio, będąc na giełdzie, urzekły mnie te bratki, które wyglądają jak prawdziwe. I właśnie postanowiłam wykonać z nich taką prostą dekorację. Nic tu już nie będę dokładać, a wazon będzie bukietem wazon. Do wazonu dam po prostu bukiet z tulipanów, również bez żadnych ozdób. Można na święta dodać jedynie w wazie. No i cóż, tutaj już sobie zagipsowałam gąbkę. Tak ją tu pocięłam na 6 kawałków akurat do tego korytka, do tej osłonki i zagipsowałam, żeby obciążyć to. Bratki poskracałam im trochę końcówki. Przyznam, że nie było to łatwe, no bo jednak trzeba przez ileś drucików się przeciąć, ale dobre cęgi dają radę, więc zaczynamy. Oczywiście zacznę sobie od rozmieszczenia tych bratków. Bratki są naprawdę piękne. Zaręczam Wam, że nikt nie rozpozna, czy one są, nie dotknąwszy ich, nie rozpozna, czy one są żywe, czy sztuczne. Szczególnie mi podobają się te niebieskie. Te niebieskie są po prostu przepiękne. Ale akurat do tej kompozycji nie wykorzystam tych niebieskich. Nie chcę już za dużo kolorów. I po prostu najpierw sobie osadzamy, patrzymy, jak nam to wszystko będzie pasować. Sklejamy. Simbuś, bądź grzeczny, to jest Simbuś.
I to jest w zasadzie cała filozofia tej kompozycji. Ja do tych bratków nic już nie będę dodawać, bo te bratki są piękne i myślę, że gdybyśmy tu dodali czegoś jeszcze do nich innego, to by tylko zepsuło tą kompozycję. No i oczywiście te bratki, ta kompozycja ma sprawiać wrażenie prawdziwych bratków, więc tym bardziej nic tu nie będę dodawać. Ponakierowujemy tylko, nakierowuję tylko bratki, żeby były jak najbardziej widoczne. Bratki sobie powklejam, oczywiście, żeby nie były ruchome, a między te luki, te wszystkie luki uzupełnię mchem. Również poprzyklejam ten mech i to będzie cała filozofia tej kompozycji akurat. No i teraz przystępuję, te piękne bratki sobie odłożę, wykorzystam je do czegoś innego. O, trochę mi ulżyło, bo mój kotek sobie poszedł. Tą kompozycję odstawię i zabieram się za wazon. Przygotowałam sobie również gąbkę, zagipsowałam, żeby obciążyć ten wazon, żeby nie biegał w tym wazonie już na cmentarzu, więc zawsze sobie lubię zagipsować, żeby był ciężki. I przygotowałam tu bardzo dużo żółtych tulipanów, będą mi pięknie do tej kompozycji w tej korowej osłonce pasować. Najpierw zacznę sobie oczywiście od ustalenia wysokości, ale to jest za wysoko. O, myślę, że taka wysokość będzie dobra.
Te tulipany się bardzo dziwnie tną, bo obcęgi przecinają mi drut, ale nie chcą mi przeciąć tej gumowej łodygi i muszę przecinać to nożyczkami. Chciałabym, żeby te tulipany były tak bardzo różnie powyginane w różne strony, żeby osiągnąć taki jak najbardziej naturalny efekt. Zobaczymy, jak mi się to uda. No i zobaczcie, kochani, kompozycja gotowa. Myślę, że wyszła taka bardzo fajna, naturalistyczna, znaczy bynajmniej sprawiająca wrażenie naturalnej kompozycja, bo bratki wyglądają naprawdę jak żywe. Tutaj mam wazon z tulipanów. Jeżeli oczywiście macie ochotę, to można użyć tych pięknych gumowych tulipanów. Wtedy ten bukiet z tulipanów naprawdę będzie wyglądał jak żywy. Ja do tych tulipanów nie chcę już dodawać żadnej innej zieleni. Tutaj tą wystającą gąbkę zamaskuję sobie liśćmi tych tulipanów. Poprzyklejam je sobie gdzieniegdzie z tyłu, gdzie mi bardziej ta gąbka prześwituje. Nakleję trochę mchu, żeby już nic do tych tulipanów nie dodawać. Oczywiście w okresie świątecznym można do tego wazonu dołożyć kilka bazi, żeby podkreślić taki świąteczny charakter. Według mnie fajna jest jeszcze ta kompozycja, ponieważ składa się ona tylko z dwóch rodzajów kwiatów. Potrzebujecie tylko dwa rodzaje kwiatów.
Bratki i tulipany. Nie potrzebujecie żadnych dodatków, zieleni, nic, czego można oczywiście kupić. Za mało, za dużo, potem nam to leży albo nie pasuje, więc tutaj macie praktycznie jasno określoną ilość, gdyż tak jak powiedziałam, wazon składa się z 15 tulipanów. Bratki kupujecie w zależności od tego, w jakim pojemniczku je chcecie umieścić, więc można sobie idealnie wyliczyć, ile tego potrzebujemy. Jeżeli Wam się ten pomysł podoba, jeżeli podoba Wam się ta kompozycja, no to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Pa, pa! Zapraszam na następne filmiki.